Punchinello i gra z Walkirią, co jest złe dla interesów na całym świecie, ale to nie wszystko.
Punchinello is bad for business all around. But that's not all. There is this guy, Boris Time, used to pull jobs for me.
Jest taki facet, którego Boris Time używał do załatwiania mi spraw.
He's the captain of the cargo ship Charon.
Jest kapitanem statku towarowego Charon.
Now the bastard turncoat has gone over to the other side, Punchinello's.
Teraz pieprzony sąd tury przeszedł na drugą stronę Punchinello.
The ship's loaded with high-res hardware, guns, my business.
Statki załadowane bronią wysokiej jakości.
If Punchinello gets hold of that cargo, he's won and I have lost.
Mój interes. Jeśli Punchinello przejmie ten ładunek, on wygra, a ja przegram i będziesz miał mnóstwo roboty.
And you'll have your work cut out for you. If you want to get to Punchinello, you need heavy-duty persuaders.
Jeśli chcesz dostać się do Punchinello, będziesz potrzebował solidnych perswazorów.
I am just the man to get there for you.
Jestem właśnie tym człowiekiem, który, ich dla który je dla ciebie zdobędzie.
Change the ship back under my flag, maybe pop two in the traitor Dime's head while you're at it.
Zmień statek z powrotem pod moją banderę.
You get enough guns to start the apocalypse.
Może zrób wymianę głowy, skoro już przy tym jesteś.
You in or out? Let's get this show on the road.
Zdobędziesz wystarczająco dużo broni, żeby rozpocząć apokalipsę.
Vladimir was one of those old-time bad guys with honor and morals, which made him almost one of the good guys.
Wchodzisz czy wychodzisz? Ruszajmy z tym show.
None of us was a saint.
Wladimir był jednym z tych starych, złych facetów z honorem i moralnością, co czyniło go niemal jednym z dobrych facetów.
The Brooklyn Riverfront was a maze of rusty containers, sharp wooden cranes looming up from the snowstorm. On a night like this, you couldn't help but think of the dark army of dead men sleeping with the fishes, cement shoes in line.
Żaba z Brooklyn River była labiryntem zardzewiałych kontenerów, ostrych kościanych dźwigów wyłaniających się z zamieci śnieżnej. W taką noc nie sposób było nie myśleć o ciemnej armii martwych mężczyzn, śpiących z rybami, butami z cementu w kolejce.
No Minotaur lurked in this labyrinth, but somewhere out there, on the clanking deck of his cargo freighter, the skipper of the Charon was waiting, like the ferryman of the river Styx.
Cześć, z tej strony D J Rockandroll, a to kolejny już odcinek Zagrajmy w Max Payne. Jak dowiadujemy się z wprowadzającej wstawki komiksowej, nasz główny protagonista rozpoczął, podjął współpracę z takim jakby tutaj lokalnym ruskim mafiozą, niejakim Władimirem, z pomocą to którego ma się dostać na pewien statek towarowy, na którym to znajdują się, znajdują się ogromne pokłady broni. I wygląda na to, że mamy go dla niego, tego Władimira, go tutaj przejąć. Czekajcie, co my tutaj, jak my się tutaj mamy dalej? A, już wiem, chyba tutaj, te, to są chyba jedyne Te tutaj drzwi są jedyną naszą możliwością. Już wspominałem o tym tutaj. Kurwa, granat! No, całe szczęście, że się yy, odpowiednio wcześnie tutaj skapnąłem, bo a już teraz niestety nie miałem tyle szczęścia. Oberwałem yy, ten. Oberwałem od tego gościa u góry. Okej, dobra, granacik sobie ładnie wybuchnął. Wygląda na to, że w tym tutaj oto hangarze, chyba tak to się nazywa, mamy już tutaj, yy, tutaj już jest czysto. Ale tutaj widzę jeszcze, czekajcie, tu mamy, zanim yy, się, zanim dotrzemy do tego całego statku, będziemy musieli właśnie tak tutaj po drodze się przedzierać przez kolejne magazyny, przez kolejne hale, czy też hangary. Sobie tutaj wróciłem w razie ten, żeby... O, czekajcie. Ło, ale zajebiście, painkillersa tutaj. Myślałem, że można by tutaj jakoś się dostać tam na górę, tam na ten pomost. Jednakże tamte drzwi były już, jak sami zresztą widzieliście, uszkodzone, przerwane, a po tych tam ładunkach, po tych tam skrzyniach raczej by nam się tam nie udało doskoczyć, ale za to zebraliśmy sobie jakże ważną porcję środka przeciwbólowego. Kurde, że też... Ach, można się było tego spodziewać. Muszę go jakoś tam rozwalić, wiecie jak? O, za tej tutaj oto skrzyni się tutaj może lepiej będzie, jak sobie bym... A nie, jednak się nam tutaj ładnie udało. Tutaj już widzę, y, mam możliwość y, wejścia tam na wyższy, no, na ten tutaj y, pomost za pośrednictwem tej oto tutaj windy. I tutaj, <laughs> ło, zajebiście, mamy kolejne painkillersy, a oprócz tego jakąś tutaj jeszcze y, dźwigienkę do uruchomienia.
Ta tutaj skrzynia pod tamtymi drzwiami nam tarasowała przejście. To też musieliśmy się tutaj tam właśnie dostać na ten tam, no, na ten tam pomost u góry. Jednakże no, można było się tego spodziewać. Zawsze jak odpalimy jakąś ten, jakiś mechanizm, jakiś ten, jakiś ten, jakieś przejście uda nam się sobie zorganizować, to przeważnie w takiej oto sytuacji wyskakują nam ni stąd, ni zowąd kolejni tutaj, kolejne grupki naszych tutaj przy, tych, no, przeciwników. I tutaj język poplątał, bo byłem skupiony na tym, żeby ich tutaj wszystkich ładnie, szczęśliwie tym razem wyeliminować. No i tutaj już ładnie, tak samo jak poprzednio, zjeżdżamy sobie windą, tylko no, tym razem w dół. Sobie jeszcze na wszelki wypadek przetrząsnę tutaj to pomieszczenie, ale już tutaj nic raczej ciekawego nie znajdę, więc pozostało, pozostało mi jedynie sobie tutaj zapisać grę. Myślałem, że tego gościa, żeby się pokusić o ten, o zdjęcie tego, wyeliminowanie tego gościa kijem baseballowym po cichuteńku, bo może być tutaj w tym tutaj oto, to chyba jest jakiś, sądząc po tych dźwigach różnych i tych kontenerach, znajdujemy się być może w jakimś porcie. Mamy tutaj infrastrukturę, jakby nie patrzeć, służącą do y, załadunku, przeładunku, y, różne takie y, podesty, dźwigi, y, suwnice i takie tam tego. No ale y, tutaj y, jeszcze po drodze y, mamy tutaj y, takie fajne miejscówki. Tutaj niestety nie przejdziemy. Tutaj również nie, zawalone mamy tymi kontenerami i tutaj również nie, ale za to y, mamy, zebraliśmy kolejne y, sobie fanty po drodze. Y, o ile intuicja mnie tutaj nie mili, nie myli, będziemy musieli, tak jest, skorzystać z tego oto dźwigu, który to y, podniesie ten oto kontener, jak się później tutaj okazało, i y, dzięki czemu umożliwi nam tutaj, otworzy nam tutaj przejście do dalszej części y, portu, y, że się tak wyrażę, tak mi to przynajmniej tutaj y, wygląda. Już nas tutaj wykryli i ten, i nam tutaj ten, odcięli nam tutaj drogę ucieczki, bo gdy tylko tam poszliśmy dalej, od razu ten, od razu upuścili go z powrotem na ziemię, ten cały kontener. I przy okazji yy, później mi się oberwało, no i musiałem wszystko, całą akcję yy, rozpoczynać od nowa. Tak więc myślę sobie, że yy, żeby tutaj sobie zrobić może tak jest, save'a. Save zrobiony. Kurde, co tu jest? Co tu się dzieje? A, już wiem. Specjalnie chcieli ten. Ten gościu myślał, że staranuje mnie tą całą tą, no. Nie wiem, jak to się nazywa. Tym chyba... To chyba jest suwnica. Chociaż nie wiem, no ja, jakieś urządzenie y, do transportu, yy, no, do transportu towarów, że się tak yy, wyrażę, yy, bo nie powiem wam, że się za bardzo na tym tam nie znam. Być może jest tu wśród was yy, oglądających mnie jakiś może mechanik, jakiś spec od budowy maszyn, to może ten, bardzo bym go prosił, żeby się tutaj wypowiedział, co to właściwie jest, jak to się właściwie to fachowo nazywa, to co tutaj przed chwilą żeśmy spotkali i to co jednocześnie to, co spotkamy, to co napotykamy na swojej drodze tutaj teraz. O, dzięki za granacik. Fajnie, że ten, jak, bo on tam wcześniej, ten gościu, którego żeśmy teraz wyeliminowali, to on rzucał granatami.
Jednakże ja byłem sprytniejszy i rzuciłem go, gdy tylko ten, no, zdjąłem go, gdy tylko usiłował, gdy, gdy miał już praktycznie granacik w ręce i tym oto sposobem mu wypadł. I ja go sobie tutaj po drodze zebrałem. Kolejny już do kolekcji. Tak sobie myślę, że powinienem ich częściej używać, gdyż są to granaty ostatecznego rozpierdolu. I przy okazji też koktajli Mołotowa, których to jak na razie od początku tego oto tutaj aktu, tak jak wam wspominałem wcześniej, gdyż każdy akt rozpoczynamy od zera, dzierżymy na początku tylko jedynie tylko broń białą, no a całą resztę musimy sobie już tam po drodze zbierać od nieprzyjaciela, czy ewentualnie z różnych tam składzików, z różnych skrytek i, i tak dalej. No i właśnie, no i bardzo fajnie by było w końcu sobie, czekajcie, tutaj niestety nie przejdziemy. Tutaj słyszę, że, czekajcie, a tutaj co mamy? Tutaj chyba można wejść, tak jest. To stąd dobiegał, stąd dobiegały te głosy.
I doubted the letter was ever sent.
No i tutaj napot-, napotykamy na kolejną wskazówkę.
Rico Muerte had gone to town to do more than just sort out family troubles.
Rico Muerte jeździł do miasta, yy, tam gdzie trzeba, żeby robić coś więcej niż tylko rozwiązywać rodzinne problemy.
Photo one, two, and three. The money, a sniper rifle, and an envelope with one word written on a folded expensive paper.
Dowody jeden, dwa i trzy, aktówka z pieniędzmi, karabin snajperski i koperta z jednym słowem starannie wydrukowanym na złożonym kawałku drogiego y, papieru.
Didn't sound like a mafia contract at all. It was too cold and too to the point.
I coś tam jeszcze było, tylko nie zdążyłem tutaj wam y, doczytać, a co za tym idzie przetłumaczyć. Przy okazji y, znaleźliśmy y, ten jakże cenne znalezisko. Znaleźliśmy znalezisko, kurde, jak to głupio brzmi. I tam ten, no, snajperka może nam się tutaj y, bardzo przydać. Kurwa, tutaj nie wejdziemy, tutaj wszystko jest ogrodzone. Czekajcie, może tutaj dałoby się jakoś przejść. Sobie tutaj w tej przerwie, y, obmyślając y, plan, postanowiłem sobie tutaj zrobić jeszcze save'a. Tutaj mamy bramę.
No a tam jak wskoczymy do wody, to z tego co pamiętam, je ten. Czekajcie, może tutaj trzeba... Chyba wiem, w ten klin... A, już wiem, w ten klin trzeba było ten trafić i wtedy on ten, ta naczepa zjeżdżająca. Oczywiście, jak mogliśmy się spodziewać, po tym jak sobie utorowaliśmy tutaj drogę, od razu wyskoczyli na nas nasi tutaj oponenci. No i właśnie ta staczająca się naczepa wzięła ten tam mostek nam położyła i dzięki któremu dostaniemy się tam za ten, no, tam za to ogrodzenie. Jakbyśmy ten, yy, wracając do tego, co mówiłem wcześniej, że jak grałem w to te, pierwszy raz, to z tego co pamiętam, to yy, wskoczenie do wody kończyło się automatycznie śmiercią. Nasz bohater najwyraźniej nie potrafi pływać. Zresztą podobnie tak jak miało to miejsce też w Hidden and Dangerous, w wojennej strzelance, którą to miałem okazję przechodzić dla Was jakieś, no nie wiem, dwa miesiące temu może. Tam też jak yy, naszym komandosem się wejdzie do wody, do jakiejś powiedzmy rzeczki, yy, to też yy, automatycznie tam, nie wiem, tam no, chyba do pasa można yy, spokojnie sobie wejść. Jednakże jak się już wejdzie głębiej, na większą, yy, dalej na większą głębokość, to już wtedy, o, czekajcie, co my tu mamy? Jakiś tutaj sekretne tutaj przejście. Ło, i tutaj jeszcze więcej uzbrojenia. I painkillersy moje ulubione. Nie no, powiem wam, że zajebiście. Tam właśnie ten. Yy, no, jak się weszło głębiej do wody, to yy, już się ginęło. Tutaj mamy jeszcze, dobra, wszystko pozbierane już, no i dobra. No jakoś mnie to tutaj nie zdziwiło, że jak sobie tutaj weszliśmy do tego tajnego schowka, jak sobie go tam otwarliśmy, to yy, nam tu wbił do, yy, tutaj do tego pomieszczenia yy, kolejny gostek.
I czekajcie, to tutaj, nie tutaj. Chyba jedyna droga. No i to będzie już tutaj koniec misji, jak sami widzicie. Yy, także będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!